Dach jest już kompletny, gotowy. Okna są poobrabiane. Została nam jeszcze do zrobienia elewacja oraz wykończenie w środku. Witamy ponownie. Musimy zdążyć przed burzą, bo zaraz będzie padać. Dom M T B One, drugi tydzień pracy. Trzech chłopaków, którzy nie mają zielonego pojęcia o budowlance i samodzielny montaż. Tak to się prezentuje na ten moment. Okna są już wstawione. Drzwi, okna dachowe. Głównie tych sprzętów używaliśmy do pracy, więc nie jest to szczególnie skomplikowane. Niemniej jednak montaż przez specjalistów od M T B jest warty każdej złotówki. Zapraszamy do nas na Skarbka z Gór sto osiem. Trzy minuty później się rozpadało. Na budynku nie ma jeszcze elewacji, ale wszystko jest suche i szczelne. Dach przeszedł test, nic nie kapie, nic nie cieknie. Okna również. A tak prezentuje się poszycie dachu.